Z drogi, człowieku, mamy tu sytuację kryzysową. Kryzys to jest taki, że ty nie żyjesz. Ciekawe, co się stało. Sansa zgarnął. Ketchup. Chyba wiem, do kogo należy. Na zapleczu jest jakieś zebranie. To chyba co... A, z głos Sansa. To chyba coś ważnego. <laughs> Co oznacza, że mnie to średnio interesuje. Dobra, dobra. Fajnie. Może zobaczmy? Ja tego nie zrobiłem, to nie mógł być nikt inny. Tylko ty przebywałeś w tym pokoju z Frogitem. Ale on już tak leżał, kiedy przyszedłem. Przyznaj się w końcu i weź odpowiedzialność za swoje czyny czy coś. Zabiłeś go, Papyrus, i zrobiłeś to bez zmrużenia powiek. Przykro mi, Papyrusie, wszystkie okoliczności wskazują na ciebie, ale wiesz, jakie są konsekwencje morderstwa. Czemu nikt mi nie wierzy? Człowieku, proszę pomóż mi, udowodnij, że ja, wielki Papyrus, nigdy nikogo bym nie zabił. Na co dzień przypada ci w końcu zaszczyt pomagania samemu Papyrusowi. Aż mi się go szkoda zrobiło. Czyżby? Czyżby Stulpysk V2.0? Asgore? Stulpysk. <laughs> Nie. Co masz na myśli, mówiąc, że wszystkie okoliczności wskazują na Papyrusa? Człowieku, czy ty masz zamiar bronić mordercę? Nie, bo Papyrus nie jest mordercą. Tak więc posłuchaj i pozwól, że wyprowadzę cię z błędu. It begins. Będzie muzyka zaraz. Wiedziałem. Fucking knew it! Jak ja się cieszę, że to wróciło. To jest jedna z najlepszych części tej gry, okej? Najbardziej satysfakcjonująca. Tylko problem w tym, że będę musiał zacząć myśleć znowu. Okej, let's do it! Eleven Attorney Returns. Papyrus jest winny. Wszystkie okoliczności morderstwa wskazują Papyrusa jako zbrodniarza. Został znaleziony przez Snowdrake'a tuż przy konającym Frogicie. Ice Cap widział ich dwóch jakiś czas temu, kiedy się kłócili. Poza tym, Papyrus ma predyspozycję do zabijania. Okej, muszę teraz tylko znaleźć jakiś błąd w tej logice. Zawsze mogę go dopytać o więcej szczegółów, jeśli tylko nie jestem czegoś pewien. Wszystkie okoliczności morderstwa wskazują Papyrusa jako zbrodniarza. Moment! To już słyszałem, ale co masz konkretnie na myśli? Właśnie do tego zmierzam, człowieku. Gdybyś tylko mi nie przerwał po pierwszym zdaniu, już bym o tym mówił. Okej. Dalej. Został znaleziony przez Snowdrake'a tuż przy konającym Frogicie.
Czy nie mógł po prostu znaleźć Froggita przypadkiem? Prawdopodobnie mógł go odnaleźć. Pytanie, dlaczego w takim razie to Snowdrake wezwał pomoc, a nie on? To rzeczywiście problematyczne. Icecap widział ich dwóch jakiś czas temu, kiedy się kłócili. Papyrus, czy to prawda? A i owszem, ten płaz miał czelność skrytykować moje spaghetti. Papyrus, nie pomagasz. Poza tym Papyrus ma predyspozycję do zabijania. To mi się nie zgadza. He, jak to? Był członkiem Straży Królewskiej, kiedyś jego obowiązkiem była walka z ludźmi. Tak więc do porywania, a potem zabijania był szkolony. Jedyne, czym obecna sytuacja różni się od jego szkolenia, to to, że zabił potwora, nie człowieka. A nie jest to aż tak wielka różnica. Zabijanie to zabijanie, nieprawdaż? Niby tak, ale coś mi tu jednak nie pasuje. Asgore, powtórz jeszcze raz to pierwsze zdanie. Nie widzę sensu, ale dobrze, niech ci będzie. Poza tym Papyrus ma predyspozycję do zabijania. Co? Był członkiem Straży Królewskiej, kiedyś jego obowiązkiem była walka z ludźmi, czyli to jest to kolejne zdanie. Mówisz, że Straż Królewska miała walczyć z ludźmi. Stare dzieje. Dzisiaj jesteśmy wolni, ale kiedyś sytuacja była inna. No tak, rozumiem. Myślę, że skoro zwróciliśmy uwagę na to zdanie, to tutaj będzie jakiś błąd logiczny, ale nie jestem pewien jaki. I don't know. Myślę, że skoro zapytaliśmy o to zdanie, żeby zostało dodane tak jakby do zeznań, to znaczy, że to jest jakiś błąd logiczny, więc spróbujmy. Dobrze, mam cię, tu się mylisz, Asgore. He? Człowieku, to ja jestem królem. Straż Królewska była moja. Lepiej wiem, jakie były jej kompetencje. W to nie wątpię. Problem polega jednak na tym, że Papyrus nigdy nie był członkiem Straży Królewskiej. Faktycznie. Co? Jak to? Nigdy mu się nie udało do niej dostać. A dlaczego miałbym ci niby wierzyć? Czekaj, co? Jesteś tylko człowiekiem, pojawiasz się znikąd i głosisz jakieś dziwne tezy. Skąd ty miałbyś w ogóle wiedzieć, czy Papyrus był członkiem straży, czy nie? Oh shit. To skomplikowane. Wybacz mi, człowieku, ale nie jesteś wiarygodny. Bawiłem się nieźle, ale teraz czas to skończyć. Dorośli pracują. What? Ja będę jego dowodem. Undyne, wiedziałem. Ty też mi wierzysz, prawda? Oczywiście, że ci wierzę. Sama chciałam cię kiedyś przeszkolić. Zawiodłam na każdej możliwej płaszczyźnie. Jestem przekonana, że nie skrzywdziłbyś muchy. Asgore, człowiek ma rację. Papyrus nigdy nie był członkiem straży.
No dobrze, ale w takim razie, człowieku, skoro byłeś taki chętny pomóc Papyrusowi, nie opuścisz Snowdin, dopóki nie znajdziesz prawdziwego mordercy. Papyrusie, w moich oczach nadal jesteś bardzo podejrzany. Tymczasem żegnam was, wrócę za jakiś czas. Człowieku? Eleven, tak? Jestem pewna, że Papyrus jest niewinny. I wiem, że ty też w to wierzysz. Proszę, udowodnij jego niewinność. Będę w domku, jakbyś chciał porozmawiać. Ja też będę u siebie. Zapraszam cię, człowieku, do domu wielkiego Papyrusa. Wielki dom wielkiego Papyrusa. Mogło też tak być. Byłoby śmieszniej. Do roboty. Śledztwo, start! Jezu, jak ja to uwielbiam. Jak ja to uwielbiam. Ta część gry jest absolutnie magnifique! Best shite ever! He? Na klamce jest jakiś kawałek zielonego materiału. I serio, nikt przede mną tego nie zauważył. Zielony materiał został schowany do kieszeni. Mam się tutaj rozejrzeć. Zielony materiał. Kogo by to mogło oznaczać, skoro zielony materiał? Na pewno nie Sans, bo on ma... Halo? Czemu mi gra przycina? Co jest grane? Się to sprawdzę, sprawdzę moje miejsce na dysku, bo to zaczyna być niepokojące. Jest okej. Czemu mi przycina gra w RPG Makerze? Coś jest nie tak. What the fuck? Spokojnie! Trzeba posprawdzać wszystko w poszukiwaniu jakichś dowodów, żebym nic nie pominął. Czemu mi się ta gra przycina? To jest nienormalne. Wśród nich kilka butelek keczupu, co? Mnóstwo różnych butelek alkoholu, wśród nich ketchup, okej. Jak ja mam to ogarnąć? Proszę. Czemu mi gra przycina? Halo? O nie, skończyły mi się pliki zapisu. Zapiszmy z powrotem na pliku 11. Wow, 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 burza śnieżna, poza tym miejscem jest zbyt intensywna, żebym przeszedł dalej. Więc muszę się porozglądać tutaj, poszukać dowodów. To jest domek Undyne. Przyszedłeś, niestety nie jestem w stanie ci pomóc. Wiem tylko, że Papyrus jest niewinny. On by muchy nie skrzywdził. Aha, przyjdź ze mną pogadać. Chyba nikt się nie obrazi, jak podkradnę sobie jednego pomidorka. Oho, walka start.
Złodziej. Ile naczyń? Chyba tu mieszka jakiś wytrawny kucharz czy coś. Kurwa, stoi za tobą osoba, która... Co jest tą grą? Widzicie to? To nie jest program do nagrywania, to jest gra. Czemu ta gra tak przycina? Co jest gra? To nigdy się nie działo. Moje włosy jak zawsze roztrzepane. No cóż, w końcu dawno nie byłem u fryzjera. Yes. Teraz będę tak grał. M11. Absolutnie nieskończenie emo. Sprawdzę te wszystkie prezenty, może na jeden z nich jest jakimś dowodem na coś. M11. Zatem prezenty nie są poszlakami. Hej, czy mógłbym z tobą chwileczkę porozmawiać? Co? Nie, chyba. To dla mnie trochę nowa sytuacja, ale niech będzie. Dziękuję, Bluki. Opowiedz mi w takim razie o Papyrusie. Co ja ci mogę o nim powiedzieć? Już nie będę emo, bo nic nie widzę. Jest szkieletem, ale to chyba już wiesz. Bardzo lubi spaghetti, wydaje mu się, że jest wielkim kucharzem. Choć tak naprawdę wcale nie potrafi gotować. No i w miasteczku mieszka też jego brat Sans. Coś jeszcze? Opowiedz mi w takim razie o Frogicie. Frogit, tak między nami, nie pochodził stąd. Nie wiem, gdzie mieszkał, ale on i Ice Cap byli najlepszymi przyjaciółmi. Biedak musi ciężko przeżywać śmierć towarzysza. Aczkolwiek Frogit nie był za ciekawą osobliwością. Szczerze, nikt poza Ice Capem go nie lubił. He, naprawdę? Tak, był strasznym gburem i wywyższał się nad innych. W sumie to nie wiem, dlaczego się tak lubili. Interesujące. Spisano zeznania na Napstobluka. A powiedz mi o Asgorze, jest naszym królem. Stara się dbać o jedność wszystkich potworów, dlatego tak agresywnie reaguje na wszelkie przejawy kłótni i sprzeczek między nami. Chociaż zazwyczaj jest potulny jak baranek. No ale cóż, taka rola króla, nie? Więc to wszystko. Jakby co, nigdzie się nie wybieram. Jasne, dzięki. Underground, jak to się nazywa? Co? Ta strona. Undernet. A może mógłbym tam zajrzeć? Może tam są jakieś rzeczowe dowody? A macie tu może pole? Bo wiecie, tam mogą być jakieś dowody w gruncie rzeczy. Zabijcie mnie, kurwa. Okej, zaraz tu jest jakaś... Hello? O, hej, o co powinienem zapytać? Co ty tu robisz? Nie mów nikomu, że tu siedzę. Rodzina mnie wydziedziczyła i teraz muszę przesiadywać w czyichś domkach. Taka rola wybrańca w kwestii odpowiadania kabaretów, że nie każdy rozumie mój geniusz. To sądzisz o Frogicie? Nie wolno mi mówić nic złego o zmarłych. Powiem tylko, że przyjaźnili się z Ice Capem, biedaczek nie radzi sobie ze śmiercią Frogita. Z tego co słyszałem, pomaga Asgorowi znaleźć zbrodniarza. Opisz, co widziałeś w Grillby's.
Dlaczego wszyscy pytają mnie o morderstwo, a o jakiś sketch to już wcale? Mówiłem to już Asgorowi. W pomieszczeniu był Papyrus. Stał nad umierającym Frogitem na chwilę przed rozpadnięciem się jego duszy. Nie mogłem przyjrzeć się Frogitowi, bo jego dusza rozpadła się, jak tylko wszedłem do środka. Zawsze to jakaś wskazówka. A, źle kliknąłem. Zostawię go może w spokoju. Kurde! Jakieś tam wskazówki mam, ale to niedużo. Nie mogę iść w prawo. Nie mogę iść do większej ilości domków. Byłem wszędzie. Nie wiem, gdzie jest Asgore. To mi nic nie da. Tutaj? Może mogę ją o coś zapytać. To było dużo opcji do wyboru. Nie, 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 zaraz. Coś interesuje. Nic, dzięki. A gdybym się tutaj wrócił? Mogę iść w drugą stronę! Ej! He, jakiś lodowy kolec wbity w ziemię. Dobrze, że go zauważyłem, nie chciałbym się na takowy nadziać. Lodowy kolec schowany w bezpieczne miejsce to jest dowód rzeczowy w sprawie. Hej, ja tu jestem! Uszanuj moją przestrzeń osobistą. O nie, jest mrówka. Ej, faktycznie jest ta mała kropeczka, patrzcie. Dojedźmy ją! Nie, dobra, już nie będę. Przepraszam, sorry. Sorry. Chciałem lekko. Czy teraz, skoro zebrałem wszystkie dowody rzeczowe, oni tu gdzieś będą, bo... Co się dzieje z tą grą? Fuck. Zrestartowałem grę i dalej laguje jak posrana. Co jest? Coś jest na rzecz. Coś jest mocno... Something is not yes. Cześć! Zebrałem wszystkie dowody, więc tutaj jesteś. Prawdopodobnie czas na kolejną część. Człowiek, nastąpiła drobna zmiana planów. Ja, Wielki Papyrus, postanowiłem porozmawiać z tobą na świeżym powietrzu. To wcale nie ma związku z wprowadzeniem przez Sansa i psy anarchii w domu. Absolutnie. Także Dandan, pytaj o co chcesz. Udzielę ci tego wywiadu na wyłączność. Dandan? Czemu on mnie nazwał Dandan?
Dlaczego nie wezwałeś pomocy? Nigdy wcześniej nie widziałem niczyjej śmierci. Trochę mnie zamurowało, a potem do pomieszczenia wszedł Snowdrake i to on wezwał pomoc i oskarżył mnie o zabicie Frogita. Tak mi przykro. To przecież nic! Mam ciebie, człowieku, i Undyne, i nawet mojego leniwego braciszka. Wierzę, że udowodnisz moją niewinność. Co robiłeś w Grillby's? Szukałem Sansa. Mój leniwy braciszek ma sentyment do tego miejsca. Często chodzi tam, żeby powspominać. Ma też jakieś dziwne zboczenie odnośnie keczupu. Jak zginął Froggit, nie wiem, co mu się stało. Kiedy wszedłem na zaplecze, Froggit leżał już na podłodze lekko zakrwawiony. Chwilę potem do pokoju wskoczył Snowdrake, a dusza Froggita rozpadła się w pył. To tyle. Mam cię, morderco. What? Poukładałem sobie to wszystko w głowie, przeprowadziłem własne śledztwo. Tylko ty mogłeś zabić Froggita. Nie ma innej możliwości. Spokojnie, krasnolu, bo inaczej czapka ci się roztopi. I jeszcze ty, tak. No to chodź, pokażę ci, jak bardzo niewinny jest Papyrus. Czy powinienem jeszcze zerknąć na dowody? Przyda się.